No dobra. Nie, no tu mi się nie zgadza, bo przód jest niemożliwe, żeby przód był zrobiony. Kurczę, wkręcacie mnie teraz.
Poszukiwania, gdzie są pana prawdziwe włosy, gdzie jest pigmentacja.
Tu? Gdzieś tu?
Pokaż.
Tu?
Nie.
Nie, bo tu nie czuć już.
Niżej, niżej było, nie?
Jezu, żartujecie sobie, tu jest, okej. <gasps> Ale czad.
Taka jest reakcja po mojej mikropigmentacji skóry głowy. Dziewczyna dopiero co przyjechała, będzie robione, miała szkolenie i nawet nie poznała, gdzie jest moja pigmentacja, a gdzie są prawdziwe włosy klienta.
Powiem wam, że
I co pani sądzi? A pan tu komplejnuje.